Słowa Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć? Zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Dobra wiadomość, Ewangelia, czyli właśnie dobra nowina, że Bóg, Ojciec, pragnie odnalezienia tych, którzy się gdzieś zabłąkali. I tym dobrym pasterzem jest i Bóg Ojciec, i Syn Boży, i Duch Święty. I też Pan Jezus pragnie, abyśmy my mieli postawę dobrego pasterza, my księża. Bo są osoby, które gdzieś się zabłąkały, bo nie chciały podążać razem ze stadem. Chciały iść własną drogą. Słowo heretyk pochodzi od takiego słowa greckiego, które oznacza wybór własnej drogi. Zejście z drogi prawdy i wejście na własną drogę własnych interpretacji. Interpretacji słów Bożych, słów Pisma Świętego. I teraz, kiedy my rozważamy tak codziennie Pismo Święte, to czasem może człowiek się zagubić, być zagubioną owcą. Iluż to odeszło od Kościoła katolickiego, rozważając na swój sposób Pismo Święte i redukując prawdy objawione do jakiejś innej, może tej samej prawdy, tylko że wyakcentowanej. Na przykład, że zbawienie jest tylko przez wiarę, że uczynki są niepotrzebne. A nawet pojawiło się takie powiedzenie: śmielej grzesz, pewniej wierz. Gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficie rozlała się łaska Boża. Rasputin nawet dążył do jak największej ilości grzechów, żeby było jak najwięcej łaski. No to są zabłąkane owce, które potrzebują powrotu na właściwą drogę do właściwej owczarni, tam gdzie jest właściwy, prawdziwy pasterz, Jezus Chrystus i Jego zastępcy na ziemi, ci, którzy mają właśnie władzę pasterską, na przykład następcy świętego Piotra. I choć możemy się pytać, czy oni mają jakieś wady, bo ludzie mają wady. Każdy z nas ma jakieś błędy. Natomiast cały Kościół, jako Kościół, jako owczarnia Chrystusa, jako mistyczne ciało Chrystusa, nie może się mylić. A następcy świętego Piotra mają taki przywilej bardzo wyjątkowy, kiedy uroczyście na katedrze świętego Piotra w sposób taki zobowiązujących wszystkich wierzących na ziemi. I właśnie to w sposób uroczysty dotyczy wiary, moralności, dyscypliny kościelnej. Jest podane do wierzenia w sposób uroczysty w formie jakiegoś dokumentu. Tak jak na przykład dokument o niepokalanym poczęciu napisany przez papieża Piusa dziewiątego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Ostatni taki dokument Pius dwunasty napisał o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny właśnie z tysiąc e, bodajże dziewięćset pięćdziesiątego roku, jeżeli dobrze pamiętam. Moi drodzy, ale wracając do dzisiejszych rozważań, to zobaczmy, no, że Pan Jezus zadaje nam pytanie. Zachęca do tego, żebyśmy rozważali, rozmyślali. Jak wam się zdaje? Jak wam się zdaje? Czy Bóg obojętnie patrzy na kogoś, kto się tak pogubił? Nie. Zostawia i idzie, zostawia tych, którzy się nie pogubili, ale idzie szukać zabłąkanej owcy. Jest dobrym pasterzem. Bardzo mu zależy na odnalezieniu. I dzisiaj wielu z nas może się pogubić w różnym potoku słów, braku czasu na poznawanie tego, co rzeczywiście Pan Bóg objawił i Kościół to przez dwa tysiące lat przemyślał, prze, jakby tak można powiedzieć, na nowo odczytał tak mocno, że dał tam konkretne już rozwiązania. Doszliśmy do pewnych odpowiedzi, które mają walor nieomylny. Natomiast niebezpieczeństwo polega na tym, że będziemy próbować Pana Boga poprawić, albo po co będę szedł Jego śladem, jak ja mogę pójść własną drogą. No nie Jezu, to Ty teraz musisz się do mnie dostosować. Tylko że zabłąkana owca później po jakimś czasie zorientuje się, że jest narażona na różnego rodzaju ataki wilków. Chyba że jest zupełnie bezwolna, w tym sensie, że się tym życiem swoim nie interesuje. Natomiast owca, która beczy, która pragnie odnale- bycia odnalezioną, kiedy na przykład pogubi się w różne grzechy, pomyłki, to wtedy to wołanie płaczącej owcy jest jeszcze bardziej przyciągające tego pasterza, który szuka i odnajduje właśnie wtedy, kiedy ta owca woła go na pomoc. Psalm dwudziesty trzeci o dobrym pasterzu jest właśnie psalmem o tym, że kiedy się jest z pasterzem, wtedy wszystko jest. Niczego mi nie braknie, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi nad wody, gdzie odpocząć mogę. Kij twój i laska pasterska są moją pociechą. Kij to z jednej strony do uderzenia, a laska, żeby się pod, podeprzeć, tak jak łaska Boża jest pomocą na tej drodze do nieba.
Pan Jezus, kiedy odnajduje taką owcę, bardzo się cieszy. Całe niebo się cieszy. I w tej radości uczestniczymy. Czas właśnie Adwentu jest to czas wielu rekolekcji, wielu spowiedzi. Jest to czas dobry, żeby się też odnaleźć. Jeżeli ktoś popadnie w jakieś życie no, grzeszne, gdzie boi się bycia odnalezionym, gdzie nawet chodzi do sakramentów, ale boi się wypowiedzieć wszystkie grzechy, jest w jakiś sposób pogubiony. Pogubiony w tym świecie, zalękniony, jak taka samotna owca. I dopiero kiedy doświadczy miłosierdzia Bożego, miłosierny Ojciec przytuli taką owcę, to wtedy ta owca może na, na nowo powrócić. Powrócić do życia duchowego, do życia sakramentalnego, do życia łaski i do jedności z Chrystusem i całym Kościołem. Czas Adwentu to wielki czas łaski. Sam muszę powiedzieć, że bardzo Panu Bogu dziękuję za szesnastego grudnia, w którym wyspowiadałem się z całego życia. Był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i to był rok przełomu, bo później wstąpiłem do seminarium. Niech ten czas Adwentu, który Pan Bóg nam daje, czas łaski, kairos, to jest stosowny czas do przyjmowania łaski zbawienia, niech będzie też naszym udziałem. Pamiętajmy też o tych, którzy się gdzieś pogubili w swoim życiu. Dawajmy im nadzieję, dawajmy im dobre świadectwo, dobre słowo, módlmy się za nich. Przedstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, też Juana Diego, której, któremu objawiła się Matka Boża. Zobaczmy, że po tych objawieniach Guadalupe w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku, szczególnie dwunastego grudnia, będziemy przeżywać wspomnienie tych objawień i tego cudu, tego obrazu, nie ręką ludzką namalowano, namalowany, namalowanego. I to jest taki czas, kiedy Matka Boża pomogła na nowo, choć już niektórzy usłyszeli o Chrystusie, to gdzieś się w tym wszystkim pogubili, bo nie do końca ich przekonywało świadectwo, które dawali Hiszpanie, konkwistadorzy. Moi drodzy, niech przez to wstawiennictwo Matki Bożej i Juana Diego następuje to Boże błogosławieństwo. Niech Pan, Pan Bóg błogosławi w tym takim na nowo odnajdywaniu właściwych dróg myślenia, właściwej ścieżki do zbawienia, żeby pójść za Chrystusem, dobrym pasterzem. Pan Jezus mówi, kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Zagubienie często też może polegać na odrzuceniu krzyża przykazań, jakiegoś brzemienia, różnych wymagań, żeby sobie ulżyć, a wtedy człowiek się gubi, bo sam dla siebie nie jest zbawicielem, sam nie, sobie nie może pomóc, sam się nie zbawi. Na tę drogę do nieba, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.